Dziś piekarnie w całej Polsce przeżywały istne oblężenie. Nie inaczej było w Mysłowicach, gdzie mieszkańcy po swoje ulubione pączki ustawiali się w długich kolejkach. Pytanie, jakie kupowali najchętniej?
Dżemik jest taki rzadki, jak pan widzi, a marmolada jest taka twarda, stabilna.
Ja lubię z czekoladą przede wszystkim. No i z polewą, z wszelkimi rodzajami polewami. Może być tofi, może być w środku z marmoladą też, także byleby słodko, tak? Jak to w tłusty czwartek i tłusto.
Różane. Czemu? Bo lubię.
Dla wielu piekarni, szczególnie tych mniejszych i z tradycjami, Tłusty Czwartek to jeden z najbardziej pracowitych dni w roku. Jak mówią właściciele, przygotowania do tego święta warto rozpocząć już 2 tygodnie wcześniej, choćby zamawiając składniki niezbędne do wypieku pączków. Potem zostaje pieczenie.
Z nocy na czwartek. Tylko pieczemy w nocy. Tylko jeden dzień. Ta nocka, która jest poprzedzająca czwartek, my pieczemy pączki.
Takich pączków w Tłusty Czwartek mała piekarnia może sprzedać nawet około 10 tysięcy. A więc smacznego!